Zapraszam na szklankę dobrej rozmowy. Odkryłem po raz drugi ostatnio rewelacyjny film z Melem Gibsonem w roli głównej pod tytułem Znaki. Mel Gibson wcielił się w rolę pastora duchownego, ma na imię Graham. W wypadku samochodowym ginie jego żona. On, razem z dziećmi, córką i synem, ze swoim bratem Merilem, mieszka razem w domu w pięknej willi. I nagle zauważają, że na polu z kukurydzą pojawiły się dziwne znaki. W sposób niesamowicie dziwny, nietypowy, powalona kukurydza daje znaki geometryczne z niezwykłą precyzyjnością, naniesione na olbrzymich powierzchniach. Okazuje się, że świat jest atakowany przez kosmitów. Myli się ten, kto ten film odbiera jako film science fiction. Z kosmitami w roli głównej. Znaki to nie tylko te znaki na polu, ale chodzi o coś o wiele większego. Jest tam niesamowita scena, kiedy pojawiają się światła pojazdów kosmicznych, te kosmiczne spotki w liczbie 14 na ciemnym niebie połyskują światełkami, i wtedy ma miejsce rozmowa pastora Grahama. Właściwie już byłego pastora, który pod wpływem śmierci żony porzuca stan duchowny, z jego bratem Merilem. Graha mówi do swego brata: Ludzie dzielą się na dwie grupy. Grupa numer jeden. To ludzie, którzy gdy zdarzy się w życiu coś dobrego, przeżywają jakieś szczęśliwe zdarzenie, mówią, że to przypadek, fart, dziwny zbieg okoliczności. Jest grupa numer dwa. Która, gdy widzi, że sprawy przybierają dobry obrót, mówi, że to nie jest przypadek, tylko nazywa to cudem. Ta grupa numer dwa mówi, że odczuwa obecność kogoś, kto wspiera, kto w każdej chwili jest z nami i nad nami czuwa. Popatrzmy na te pojazdy na niebie. Grupa numer jeden powie, że to jest zbieg okoliczności, że pojawia się zagrożenie, może być źle, może być dobrze, i ta grupa myśli, że cokolwiek się wydarzy, jest zdana sama na siebie. To napełnia ich lękiem. Ale jest jeszcze ta druga grupa. Dla nich wszystko jest cudem. Patrząc na to, co się dzieje, widzą, że może być różnie. Odczuwają Zagrożenie, podobnie jak ta pierwsza grupa, z tym, że mają przekonanie, że jest ktoś, kto im pomoże. Obojętnie, co by się wydarzyło w życiu, obojętnie, jaki obrót przybiorą sprawy, jest ktoś, kto nie pozwoli, by stała im się krzywda. I to napełnia ich nadzieją. I pyta Graham swego brata A ty do której grupy chcesz należeć? Czy do tej, która widzi cuda? Czy do tej grupy, która dostrzega, że wszystko jest przypadkiem. I mówi inaczej mogę zadać to pytanie: czy wierzysz w to, że przypadki w ogóle się nie zdarzają? Moi kochani, warto obejrzeć film do końca. Pytanie, czy ten pastor wróci do stanu duchownego, co jeszcze odkryje. film jest niesamowitą alegorią sytuacji, gdy w życiu zdarza się nieszczęście. Co wtedy pomaga? Gdzie odkryć sens? Obowiązkowo musicie ten film oglądnąć. I chętnie posłucham, czy przeczytam waszych, wasze komentarze po obejrzeniu tego filmu. Moi kochani, dzisiaj prorogi Zajasz w pierwszym czytaniu mówi o niesamowitym cierpieniu sługi pańskiego. Poddałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Wiemy, że te słowa dotyczą sługi Pańskiego ze Starego Testamentu, ale są prorostwem dotyczącym samego Jezusa Chrystusa. Straszne cierpienie tego sługi, ale co pada na końcu? Wiem jednak, że Bóg jest przy mnie, mój potężny wspomożyciel, i nie doznam wstydu. Wiem, że jest ze mną Bóg, który mi pomoże, który mnie ocali. Moi kochani, właśnie to, co mówi. Pastor Graham, prorok Izajasz, setki lat temu odsłania w swoim proroctwie postawa człowieka wobec cierpienia. W materiałach na tydzień wychowania, zachęcam do ich obejrzenia, ten film myślę, że pomoże nie tylko wychowawcom, ale wszystkim, nawiązałem do teorii Viktora Frankla. On mówił o sensie życia jako kluczu do Przetrwania w życiu. Od odkrycia sensu życia zależy nie tylko to, że będę żył szczęśliwie, ale że w ogóle przeżyję. I Viktor Frank, w tych materiałach tam w tym filmiku o tym nie mówiłem, przytoczył taką anegdotę. Jest pan Jones, który ma kłopoty ze słuchem, traci słuch. Idzie do lekarza i mówi: Panie doktorze, tracę słuch. A niech pan opowie o swoim życiu. I okazuje się, że Jones dużo pije, jest alkoholikiem. Proszę pana, alkohol widocznie zaatakował pana system nerwowy, musi pan przestać pić. Za jakiś czas przychodzi pan Jones do kontroli i mówi: Panie doktorze, jest lepiej, ja już teraz wszystko słyszę, Słuch mi wrócił. No a jak jest z alkoholem? No znowu zacząłem pić. Dlaczego pan zaczął pić? Panie doktorze, kiedy nie słyszałem, piłem ale kiedy odstawiłem alkohol, przestałem pić whisky, zacząłem słyszeć. I to, co słyszę, to, co teraz do mnie dochodzi, nie jest nawet w połowie tak dobre, jak whisky, którą piłem. Dlatego wróciłem do picia. To jest tylko anegdota, dowcip, ale Viktor Frank analizuje go w bardzo poważnym kluczu. Mówi, jeśli człowiek nie odkryje sensu życia, będzie starał się wobec cierpienia i trudności życiowych używać namiastek. Skoro nie jestem w stanie przeżywać radości i pokoju w sercu, ten pokój muszę zapewnić sobie w sposób sztuczny. Ale to jest, jak wiadomo, ślepy zaułek, bo sytuacja człowieka tylko się pogarsza. Moi kochani, odkryć sens. Wiem z rozmów z wieloma osobami, ale także z komentarzy i z Waszych głosów, że bardzo przeżywacie to, co dzieje się w Kościele dziś. Atak na Kościół, niesamowicie trudna sytuacja związana z lekcjami religii w naszej polskiej szkole, czy chociażby brak powołań. Ale tutaj, światełko nadziei, warto słuchać i czytać Raniero Cantalamese, który jest rekolekcjonistą Domu Papieskiego, franciszkanin już bardzo wiekowy, po dziewięć miesiące, człowiek serce Ewangelii. I on opowiedział historię warto sobie to posprawdzać niesamowita rzecz otóż w miejscowości Lerma pod Madrytem był zakon sióstr Klarysek. Liczył 12 starych sióstr. Od 20 lat siostry nie miały ani jednego powołania. W końcu zgłosiła się do nich 18-letnia dziewczyna, która jest, była byłą narkomanką Maria Jose Bercosa Martinez. Siostry miały wielki dylemat czy ją przyjąć. Wiadomo, że była obciążona nałogiem, pytanie czy jej zaufać, ale w końcu zdecydowały się gdzieś przemodliły tą sprawę przyjąć tę dziewczynę. Po kilku latach ta dziewczyna Maria, która przyjęła imię zakonne Weronika, została mistrzynią nowicjatu. I stał się cud. Do klasztoru zaczęły docierać dziewczyny i pojawiła się lawina powołań. Drzwiami i oknami waliły młode dziewczęta. Siostry nie wiedziały co się dzieje. Jedne były rozradowane, a inne były przerażone, bo nie wiedziały co robić. Musiały otworzyć nowy dom. Okazało się, że franciszkanie, którzy tracili powołania, oddali im swój klasztor. I siostra Weronika Martinez poprosiła Ojca Świętego o zgodę na założenie nowego zgromadzenia zakonnego. Papież Benedykt XVI zatwierdził regułę Instytutu Kontemplacyjnego o nazwie Jesu Komunio. Jezu Komunio to zgromadzenie sióstr prawie wszystkie są młodziutkie i charakterystycznym takim znakiem widocznym na zewnątrz jest to, że noszą habity zakonne, normalne habity zakonne uszyte z dżinsu. I w tym nie ma nic dziwnego, bo kiedy powstawały zgromadzenia w średniowieczu, czy później w kolejnych wiekach, przywdziewały najprostszy strój, które nosiły kobiety czy mężczyźni w tamtym czasie. I dziś takim prostym strojem jest jeans. Więc te siostry w różnym wieku noszą habity jeansowe, cieszą się wieloma powołaniami, można posłuchać konferencji i starszych, i młodszych sióstr także na YouTubie z tego zgromadzenia. Ja ostatnio właśnie wsłuchałem się w to, co mówi dzisiaj już prawie 60-letnia, ale ba bardzo młodo wyglądająca siostra Weronika Martinez. I ona powiedziała tam niesamowitą rzecz, która no, dodała mi otuchy. Mówi tak, nawiązuje do Ewangelii, kiedy na Morzu Galilejskim, na jeziorze Genezaret, Jezus zasnął w Łodzi i jest burza. Przerażeni apostołowie budzą Jezusa, Panie ratuj nas, Boginiemy!" Jezus spał, bali się, że właśnie są zdani, skazani na jak, jakąś zagładę, że zaraz utoną, bo Jezus śpi. A siostra Weronika mówi: Bardzo przydają się kościołowi fale i burze. To nie Jezus śpi w łodzi kościoła, tylko my śpimy. A kiedy łódź kościoła jest wstrząsana falami i sztormem, mamy szansę się obudzić i zacząć działać. Więc to, co mówi pastor Graham, którego rolę wcielił się Mel Gibson, można popaść w jakąś rozpacz, w smutek, kiedy widzimy, że dzieje się zło i być ludźmi, którzy widzą tylko przypadek, zbieg okoliczności, to, że są sami, a można wręcz odwrotnie we wszystkim widzieć znak i zachętę, zaproszenie do działania. To jest postawa ewangeliczna. Moi kochani, Jezus w Ewangelii pyta: Za kogo mnie uważacie? Od tej odpowiedzi zależy wszystko. Jeśli uważam Jezusa za Pana i Zbawiciela, Pana świata, Króla wszechświata, to wiem, że wszystko ma sens wszystko jest znakiem wszystko jest w jego rękach i obojętnie, co się stało wszystko dobrze się skończy. Jest kapitalna taka haggada, Midrasz, który przytoczył ostatnio na łamach Miesięcznika w drodze, w sierpniowym wydaniu, ojciec Wielecki, redaktor naczelny tego miesięcznika. Otóż chodzi o opowieści z życia Hasydów Martina Bubera. Ten filozof, myśliciel, no, a także teolog, w jednym z tych opowiadań z życia Hasydów opisuje taką legendę może bajkę związaną z rabinem Izaakiem z Krakowa. Rabin Izaak z Krakowa żyje w wielkiej nędzy. Nie ma już co jeść, nie ma pieniędzy na to, by przetrwać, i nagle ma sen. W tym śnie zostaje mu objawione, że w Pradze, pod tym wspaniałym zabytkiem, mostem Karola, znajduje się skarb. Wystarczy pojechać i pod przęsłem tego mostu wykopać skarb. Rabin Izaak z Krakowa udaje się do Pragi obchodzi most, okrąża go ze wszystkich stron, ale widzi, że most jest bardzo strzeżony. Podchodzi z jednej strony, widzi strażnik, podchodzi z drugiej, widzi strażnika. Czeka na dzień, kiedy straże będą spały, czy nie będzie tam nikogo, żeby wziąć się za kopanie i poszukiwanie skarbu. Kiedy był już po raz kolejny pod tym mostem, w kolejnym dniu podchodzi do niego jeden ze strażników i mówi: "Czego tu szukasz? Widzę, że przychodzisz" Każdego dnia i tu węszysz. O co ci chodzi? Proszę pana, miałem sen. Śniło mi się, że pod tym mostem ukryty jest skarb. Jestem biedny. Przychodzę w poszukiwaniu tego skarbu. Na to strażnik się zaśmiał i mówi: Nie warto wierzyć, w sny. Jesteś głupi. Gdybym ja wierzył we wszystko, co mi się śni, to bym już dawno musiał pojechać do Krakowa. A dlaczego? Bo miałem sen. Że w domu niejakiego Izaaka, który jest rabinem w Krakowie, pod piecem znajduje się skarb. Gdybym w to uwierzył, to bym musiał tam jechać, odszukać tego rabina i znaleźć ten skarb. Nie dosłuchał do końca, rabin Izaak wrócił szybko do Krakowa i pod swoim piecem wykopał skarb. Ta legenda mówi o tym, że nie wolno szukać szczęścia, wsparcia, pomocy gdzieś daleko. Że tam, gdzie jesteśmy, w mojej rodzinie, w mojej parafii, tam, gdzie mieszkam, jest odpowiedź na moje pytanie. Bóg jest blisko nas. Jego pomoc jest w zasięgu ręki. Właściwie wszyscy jesteśmy w jego rękach. I chociaż czasami poddajemy nasz grzbiet bijącym, policzki rwącym brodę, to rzeczywiście Bóg jest blisko nas. Nie pozwoli, żeby stała nam się krzywda. Tak jak to jeszcze raz przypomnę, dlatego ten zegar, właśnie z taką tarczą, opatrzność Boża jest bardzo blisko. Nigdy się nie spóźnia, zawsze zdąży na czas. Pan z wami, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Moi kochani, bardzo serdecznie dziękuję za niesamowite wsparcie. Przede wszystkim w postaci komentarzy. Ostatnio jedna z pań napisała, że jako dziewczyna chciała zrezygnować z udziału w lekcjach religii, ale mama jej na to nie pozwoliła i teraz jest mamie bardzo wdzięczna. Piękne świadectwo i podziękowanie dla mądrej mamy. Dziękuję za każdy rodzaj wsparcia, także za to wsparcie finansowe. Jeżeli ktoś by chciał to uczynić, to w opisie filmu jest. Mowa o tym, jak to zrobić. Dzięki temu możemy opłacić reklamę tych filmów i one się będą rozchodzić jeszcze bardziej i docierać do tych osób, do których by nie dotarły. Dziękuję wszystkim naszym odbiorcom, także tym, którzy docierają do nas przez niezbędnik niedzieli. W związku z tym ukłony i podziękowania dla redakcji czasopisma Niedziela.